Cześć, witam wszystkich dzisiaj. Pierwszy raz w tym roku z Nadwisełki. Znaczy raz już byłem w tym roku na Wiśle, ale niestety przywitała mnie zbyt wysoka woda. No i do tego był silny wiatr. Dzisiaj akurat też jest silny wiatr, tylko że akurat sobie znalazłem tutaj, czy może ciutkę lżejszy, tylko że znalazłem sobie akurat ten brzeg wybrałem, także mam wiatr w plecy i chociaż będzie się przyjemnie łowiło. Nie wiem, czy jakieś rybki wyjadą. Woda jeszcze troszkę, jak dla mnie wolę ciutkę niższą, no ale dobra, ale jakoś będziemy sobie musieli radzić z tą wodą. Celem dzisiaj jest głównie kleń i boleń. No, wziąłem ze sobą dwa pudełka, mam jedno kleniowe takie, z którym ostatnio cały czas sobie tam drepczę. I drugie takie pudełeczko wziąłem z woblerami boleniowymi. Jakieś takie w sumie pierwsze z brzegu też, akurat tak sobie tam głównie jakieś tam swoje wyroby. Takie same tam jakieś, można powiedzieć, dziady gdzieś tam wygrzebane. Tu trochę jakieś tam też chyba głównie swoje, z tego co widzę. Takie tam, nie wiem, akurat mówię, przypadkowo w sumie to pudełko gdzieś tam znalazłem sobie, leżało. Także mówię, to pudełeczko zabrałem. Na razie sobie tutaj się ustawiłem. Zobaczcie sobie, na razie się mówię, ustawiłem tutaj. Tu jest taka przerwana główka. I na tej przerwanej główeczce chcę ten napływ obłowić tutaj w poszukiwaniu kleni. Tu są takie zalane trawy, mówię, bo jeszcze jest woda trochę za wysoka. Bo niższa woda by, to tych traw w ogóle by nie było zalanych, ale mówię, tutaj sobie spróbuję ten napływik obłowić. A potem będę chciał stanąć tam troszkę bardziej. Wydaje mi się, że tam mogą jakieś bolki się czaić. No nie wiem, zobaczymy, co to z tego będzie. O! Nawet widzieliście, jakaś rybka się spławiła. Także dobry znak. Bo tak właśnie stanąłem sobie wcześniej, nie było żadnego ruchu widać. A tutaj coś się pokazało, także będziemy walczyć. Dobra. Rozwijam się i walczę.
Przyładował. Jest. Pierwszy wiślany tegoroczny. No, gdzie ten robuś jest? To jest pierwszy wiślany klenik. Mały, bo mały. Ale jest, ale tylko woblera zmieniłem, żeby inaczej chodził troszkę. Chodźcie, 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 chodźcie. Pierwszy wiślany klenik 2021 roku. A już? <laughs> Ale fajnie od razu, bo tak inaczej ten wobler tak go wynosiło trochę do brzegu. No i lekko go przestawiłem. Od razu zobaczyłem, się inaczej fajnie trzyma. Bardziej głębiej ciutkę schodzi. I tak mi się wydawało, że jakby coś tam przysmużyło za nim, jakby lekko coś tam jakieś takie się zrobiło. Jakiś taki alawirek, coś takiego. No i pach. Branko. No, by się przydało jakiegoś takiego kabanosa. Co to tam coś? Albo... O, było branie. Ach, Holender. Ale fajne łupnięcie było znowu. Raz mówię, raz lekko dziubnął. I za chwilę, ale fajne branie było. Ale dobrze jest. Kurde no. Ach. O ja pierdziu no. Schrzaniłem znowu branie no.
Już drugie branie w tej miejscówce spartoliłem, no. A tak jakby woblera pociągałem i go lekko jakby cofnąłem go do tyłu. I nastąpiło branie. Ajajajaj. Teraz mi się wydaje właśnie, że te klenie tak gdzieś przy tych zalanych trawkach powinny sobie stać. Tam jeszcze tak bliżej środka to chyba niekoniecznie. Kurde balans, ale było fajny strzał, no. A się zagapiłem. Ale fajnie, bo woblera popuściłem. Spróbuję jeszcze raz. Kurde balans, no. Ale już dzisiaj jest przyzwoicie, można powiedzieć, no. Ale mówię, też nie ma żadnego takiego wiatru tutaj. Fajnie można tą przynętę skontrolować normalnie. Jej pracę. Ostatnio właśnie jak byłem, dlatego odpuściłem w ogóle całkowicie wtedy ostatnio. Na tym ostatnim wypadzie w ogóle kleniom, bo taki silny wiatr, że nie było żadnej kontroli nad przynętą, także mówię, szkoda w ogóle mojego zachodu. A dzisiaj mówię, coś przynętę można kontrolować sobie i od razu jakieś efekty. O, co to? Nie wiem, albo pobranie, albo tak jakby lekko puknęło. Cosik. Widzicie, jaka prowadzę? W ogóle nie zwijam. Staram się trzymać cały czas napiętą linkę. Tam są takie różne kamienie gdzieś leżą po starej główce. Co prawda teraz ich zbytnio nie widać, bo jest wyższa woda jeszcze. Ale i te ryby gdzieś tam się w tych kamieniach czają. A! Przywalił! Mówiłem! O, ten będzie już chyba fajniejszy. Ten będzie już chyba normalny. Mówiłem, tylko kontrolowany spływ.
O, jak drobnica ucieka. O, no już taki przyzwoity. Gdzie jest mój podbieraczek? Chodź tutaj, gagatku. Chodź tutaj, gagatku. Może bez podbieraka go. O, taki rybulek, o, taki klenik. Ale to jest właśnie to, co Wam mówiłem, że taki kontrolowany tutaj, gdzie te zwarki są, tam dalej już jest głębiej, a tutaj jest płycej przed tymi zwarkami takimi. Tam się staram właśnie tego woblera wpuścić, żeby on powoli sobie wachlarzykiem schodził przed tymi zwarkami. Tam są, mówię, kamienie. No i był jeden strzał i teraz drugi. Także ogólnie dwie ryby wyjęte, dwa brania. Także już dobrze jest. To taki, można powiedzieć, pierwszy praktycznie wypad wiślany. Kończę mój drugi wypad w tym roku na Wisłę. Pierwszy, można powiedzieć, to był falstart, drugi już był normalny, taki jak powinien być. Pierwszy po prostu popełniłem, mówię, za szybko przejechałem, była wysoka woda, ale dobra. Ciągnęło na Wisłę, trzeba przejechać, zobaczyć. Dzisiaj drugi taki wypad już. W sumie dwie rybki tylko wyjęte, dwa klenie, ale było za to chyba, o ile dobrze pamiętam, nie wiem, z 5 albo 6 brań, nie wiem, 5 chyba brań jeszcze, także 7 brań na początek, fajnych takich kleniowych brań, także uważam, że naprawdę fajny wynik. Coś się zaczyna dziać, także można powiedzieć, że dzionek fajny. Zapraszam do następnych moich... O Jezu, już się zaczynają jakieś pojawiać chyba komarki, nie wiadomo co, jakieś muszki. No, zapraszam do moich następnych filmików. Już myślę, że będzie coraz lepiej z tymi wiślanymi rybami, także zapraszam. Pozdrawiam. Cześć.